Siemanko, z tej strony matik.pl, a to jest poradnik jak przegrać jakąś muzykę na format MP3. Na początku potrzebny nam jest YouTube i jakąś przykładową muzykę wziąłem, jaką chcecie sobie zgrać na MP3. Ja mam tutaj Minecrafta Style, sobie tak wziąłem po prostu. I też jest potrzebny link w opisie feed to MP3. No to wszystko pokażę, o co chodzi. No tak, odpalam naszą muzyczkę. Okej. Teraz tylko przekręcę obraz. O. Bierzemy. Teraz wam pokażę. O. Hop. Bierzemy ten link i klikamy kopiuj. Teraz wchodzimy w ten adres. Tutaj i tutaj wpiszę adres URL. Teraz klikamy wklej. I klikamy download. Za 5 sekund powinno nam się wszystko wgrać na format <clears throat> MP3. No i klikaj here to quit. Klikamy, żeby nam się pobrało i klikamy download MP3. Teraz nam się będzie jakaś stronka. Wyłączy się. A, wyłączy się i zacznie się tutaj spokojnie pobierać Minecraft Style. Mam tutaj już zgrany na MP3 format. Dzięki! Więc nareszcie.